O, cześć, nie zauważyłam was. Właśnie przyszłam ze szkoły. No dobra. Ja przyszłam ze szkoły i strasznie mi się nudzi, słuchaj. Tego nie było widać na wizji. Poczekajcie. No. Dobra. Zaczepię tu tylko tę torebkę. No, wiem, że długo mnie nie było, ale miałam też trochę obowiązków. Przepraszam, że nie było mnie tak długo. O Boże, bo no nie wypadało tak trochę na Sylwestra. Trzeba było spędzić z rodziną jeszcze święta, a w ogóle mieliśmy dużo spraw. No, więc dzisiaj chciałam wam zaprogramować film o mojej rodzinie. No, idzie mój brat wkurzający. Mój wkurzający brat idzie. Elo! O, nagrywasz? Siema widzowie. Jak wiecie, jest tu imprezka! Nie jestem stanowcza. Dobra, chodzę do pierwszej klasy. I powiem wam, że mimo, że chodzę do pierwszej klasy, to mam 6 lat. I nie naśmiewajcie się ze mnie. A mój dziadek jest taki niski jak ja. Bo nasz dziadek jest dziadkiem. Aha. No. Dobra. Dobra, idź stąd, brat, bo ja chcę pokazać moją wkurzającą siostrę, która wkurza mnie. O, czekaj, czekaj. Usłyszycie ją. Baby, take the ground. Wąsaj. Cześć. Wiem, że moja siostra nagrywa filmy dla was, ale ja chciałam... Ostrość nie łapie. Aaaa! Ostrość nie łapie. Dlaczego mi to robisz? Dobra. Ja mam was dość. Idźcie stąd, bo zaraz przyjdzie kuzynka jeszcze i kuzynki dwie, no kuzynki dwie, trzy w sumie. O, dziaduś idzie. Dzieci! Namontowałem już rynny! O! Cześć, dzieciaczki. Namontowałem już rynny. Możecie się kąpać z zimnej wody i ciepłej.
O, cześć widzowie. Ostatnio mi moja wnusia mówiła o waszych YouTubach jakichś. I postanowiłem zagrać w filmie mojej wnusi. No. Zapomniałam, że mam dwie kuzynki i mieszkam z dziadkiem i mamą. Córciu, pranie ci już nastawiłam! Mamo, cicho bądź! A! Wiedziałam, żeby zrobić barierki. O, oj, ty tylko o tych internetach myślisz. Zajmij się o lekcjach w końcu. Mamo, ale ja muszę najpierw nagrać film dla youtuberów. Jakich youtuberów? Przepraszam cię, mamo. Dla widzów. Jak ogląda jakiś youtuber, to przepraszam. Bardzo przepraszam. Mama! Przepraszam. Ale bierze się dla ciebie nowa bielizna. <laughs> Mama ci bierze bieliznę. Mama ci bierze bieliznę. Czyli majtki i skarpetki. O nie, powiedziałam to! No właśnie. Widzowie, a jeśli chcecie, żebym wystąpiła na kanale i zrobiła wywiad, no dobra, mam z córką, będę musiała pomyśleć, jakie będą pytania, ale pewnie córcia coś wymyśli. No, to bardzo, bardzo piszcie w komentarzach, bo będę tam tylko ja i nie będzie tam mojej zbuntowanej rodziny. O, o. Oj, córka, córka, jak ja mam z ciebie ubaw. A dlaczego? Nie wiem. Jakoś tak się składa. Dziadziuś siądź się sam tam. Dobra. Ja idę na górę, bo nie mogę tego znieść. A ja będę tu się siedział z wami. No, Adam. A w ogóle tamta siostra to była Stefania, to jest Adam. No. Nie chcecie już poznać mojego kuzyństwa. On jest okropny. No, w ogóle dom nam się zawala jakoś. A pokazać wam górę? To chodźcie ze mną po schodkach. Oj, oj, przepraszam. Odkryjecie tajemnicę. Nie patrzcie na to, patrzcie lepiej na to. No bo ja potrzebuję takiego czegoś, żeby... Oj! Utrzymać. Ona.
Dobra. Tak wygląda góra. Podglądałaś nas! Wcale nie. Ja sobie tu siedziałam. Dobra. Tak wygląda góra. U, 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 u. Dobra. Tutaj są schody u górze. Dobra. I tutaj jest nasz budzik. Taki budzik. Tutaj jest moje łóżko. A siostra i brat nie wiem, gdzie śpią. To jest mój komputer. Taki komputer. No, który się rozwala. Tutaj jest, nie wiem, co to jest. Szafka jakaś. Mojej siostry. Mojej zbuntowanej siostry. O, o. Dobra. Dobra. To jest koszyk ogólnie na zakupy, bo jak moja siostra zobaczy jakąś bluzkę na przecenie. Dobra. Jak moja siostra zobaczy jakąś bluzkę, która jest ładna na przecenie, to szuka wszystkich metek, które są w jej rozmiarze, czyli XXL. Moja siostra jest taka gruba. Stefani nie odżywia się ładnie. No wczoraj jadłam 40 kurczaków i 50 frytek, no. Dlatego chciałam powiedzieć o tobie trochę. Dobra. Jak zobaczę metkę jakąś cenę, to normalnie oszaleję. Bierze wszystko, co jej w rozmiarze. No. A, chodźmy na dół. A, to jest mój dach, piękny dach. W końcu wam pokażę, gdzie moja kuzynka i kuzynka i kuzynka. Dwie kuzynki mieszkają, śpią. A ty, siostra, tutaj leżysz. Jesteś śpiąca. Mama! Co? Co? Mama znowu przewalona jest. Dobra, dzieci, ja nie mogę z wami rozmawiać. <laughs> Chciałam pokazać dom. O, dobra, dawaj. Chciałam wszystkim pokazać dom, bo tam, gdzie śpi moja kuzynka i kuzynka i kuzynka. No, kuzynka i kuzynka, bo naprawdę, jak zobaczycie to miejsce, to będzie. Dobra, chodźmy tam.
Tadam! Dobra, pokażę wam tu tak. O, siema, siostra i siostra. Siema, kuzynki. Siemka, Natalia, siemka, Jagoda. Mnie nie przedstawiajcie, ja nie jestem wcale Jagoda. Tamta się nazywa Julka, a ja nie jestem Jagoda, bo ja jestem Jagoda. Fajną mam bluzę. Fajną. Fajny mamy dom. Dobra. Wszyscy wychodzić z domu! Woo! Robimy imprezę, everybody! Nie wiem, co to znaczy po angielsku, ale. U, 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 u. To jest lodziarnia. Fajne mamy drzwi takie otwierane, takie o. I tam w środku widać dom. No tam. Tam widzicie. No. O. Dobra, ready, sen. Ready, sen. Sen. Windows. Every red, red, red. One days at the color red. One, two day. Mam pomysł. Zrobimy udziały piosenek. I które moje rodzeństwo, albo mój dziadek, albo moja mama wygra, to napiszecie mi w komentarzu. Ok? Dobra. Ok? Napiszecie mi w komentarzu, kto najlepiej zaśpiewał i jak będzie tyle na przykład napisów, że ja wygrałam, ja wygrałam, Oliwia wygrała, czyli ja, to ja wygrywam, a jak będą głosy na moją siostrę, to przepraszam, ale nie ma jej, ale odrywają mi się włosy. To bardzo, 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 bardzo pozdrawiam tego widza, kto będzie głosował. Pozdrawiam tych widzów, kto będzie głosował. Albo na moje rodzeństwo, albo na mnie, albo na moją mamę, albo dziadka. Dobra. Dobra. Trzy. Ktoś musi zaśpiewać. Wiem, pierwszy zaśpiewa dziadek. Okej? Dziadek, zapraszam cię. O, dobrze. Dobrze. Przygotowałem się na to. Dobrze.
<clears throat> Czerwone jagódki, zielone kolory. Czyż niedobrze jest być w ciele Jagody? La, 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 la. Ru, ru, ru. Połowa piosenki to wszystkie lajki. Ru, tu, ru, ru. To jest połowa piosenki. Dobra, teraz możecie zagłosować na mojego dziadka. No dobra. Teraz śpiewa moja kuzynka Jagoda. Jagoda, chodź tu. Okej. Gwiazdo z Barbie, niczym gwiazda. U, u, yeah. Gwiazdo z Barbie. Widzowie, wiecie, znacie taką piosenkę? Bo ja nie znam. Gwiazdo z Barbie. No dobra, celem osiągnięcia. Teraz zapraszamy Oliwię. Znaczy Jagodę. Dobra. Where be the round, love it to go, we're close, we'll not lose control. I need your love, I need your love, I need your love, I need your love. Dobra, przepraszam, ale ona się nazywa Zosia albo jak? Zosia się nazywa, dobra. Ja mam tak na drugie imię. Zosia, pięknie zaśpiewałaś. Możecie na nią głosować, na Jagodę też. Zresztą możecie na nią obydwie głosować, nie wiem, jak tam chcecie. A teraz zaśpiewa mój brat. <clears throat> Paluszki rybne są pyszne, paluszki rybne są leszki pyszne. Co daje ci kurczak? Ziemniaczki i pyszne dania sushi i KFC. Wiecie co? To nie miała być taka piosenka. Odpadasz. Ale jak ktoś lubi głosować na Jak ktoś lubi głosować na mnie, to dokończę za moją siostrę. To niech daje dla mnie głos na mnie. Nie, jak ktoś lubi jedzenie i poświęca tą muzykę tylko dla jedzenia, to proszę, niech ten ktoś się zrozumie, że on odpada z gry, bo to nie miała być taka piosenka. Dobra? A teraz zaśpiewa moja mama. I tą blondyneczka. Ta blondyneczka może zaśpiewać dla mnie jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Albo ja. Dobra. <clears throat> Różyczki, płomyczki i ładne kwiatki. Dobra, mama. Dobra, jeśli wam się podobało, no to super. I no i w ogóle w tym filmie to chyba już tyle. I będziemy mówić pa, ale najpierw pauzę zrobimy. Pa, pa! Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze, która piosenka najbardziej się podobała. A jeżeli żadna wam się nie podobała, to możecie pisać Oliwia. No, dawajcie subskrypcje i dużo dzwoneczków. Musimy dobić do 100 tysięcy subów. Pa!